I jestem z Syberii, kocham Syberię, tereny syberyjskie, ludzie i ja otwarcie to mówię. <laughs>
I to się wszystko nagrało.
No i dobrze, ja się cieszę, że ktoś się dowie.
Tak.
<laughs>
A teraz można powiedzieć jeszcze po rosyjsku.
Eee, <laughs> nie.
<laughs>
Cześć. Nie wyliczyłam godziny czasu.
Cześć.
Cześć.
Witaj, cześć.
Miło mi.
Mi również.
<laughs>
Słuchaj, nie wiem, w którą stronę patrzeć, czy do tyłu, czy w bok, czy w tamtą stronę.
No to ja biegłam ze Świętokrzyskiej, nie, jakoś dzisiaj wolno chodzą, te jeżdżą metro.
Aha. Słuchaj, w ogóle mia miałaś być niespodzianką.
Uh.
Miałem cię zapowiedzieć za jakiś czas, ale jesteś tak ubrana i wszystko pisze.
Aha. Aha. I'm Siberian, no?
No to ja już po prostu nie mam żadnej, wiesz, niespodzianki dla, dla tych, którzy będą, będą nas oglądali.
Tu. <laughs> Super. <laughs> Już się nagrywamy?
Nie, nie.
A ja właśnie przygotowałam takiego coś.
<laughs> Cóż to?
Sama robiłam.
Po, poważnie?
Tak.
To jest maskotka y, prosto z Syberii?
Tak.
A to jeszcze opowiedz mi, co to jest za gatunek zwierzęcia, bo ja nie mam pojęcia.
To jest... To jest foka.
To jest foka.
Foka bajkalska. <laughs> No, no robiłam sama, robiłam na drutach.
Bajkalska.
<laughs> Nie na drutach, poczekaj, na...
Ale poczekaj, ona ma płetwy? Foka ma takie dwa... Yy, wiesz, ja miałem trójkę z biologii, więc nie wiem, jak to jest, no.
Tak, tak jest z tyłu. Tak? No dobra, ja też miałam czwórkę. <laughs>
Chciałem przedstawić ciebie.
Tak.
Właśnie to nie wiem, co mam powiedzieć, bo my się właściwie nie znamy, więc yy, yy, chciałem tylko powiedzieć, że dzisiejszym gościem jest yy, yy, ktoś, kto przyjechał prosto z Syberii.
No.
Nie tutaj na spotkanie, ale pochodzi prosto z Syberii. To, co widać pewnie po koszulce,
No niestety nie napisane, ale tak ładnie.
jest po angielsku, w, czy, w, czystym, w czystym angielskim.
Jestem z Syberii, trzeba zrobić po polsku chyba.
Tak.
<laughs> Już.
I po rosyjsku pod spodem jeszcze.
Ale nie, lepiej nie. <laughs>
Powiedz mi, Elena, tak? Elena, coś, coś o sobie, skąd jesteś?
Tak, tak.
Yy...
Już się nagrywamy?
Yy, nie.
<laughs>
<laughs> Jeszcze nie. To się wszystko zmontuje spokojnie.
Dobrze, okej.
Powiedz mi, skąd jesteś?
Aha, dobra, okej. <laughs>
Yy, yy, wiem, że, że przebywasz w Warszawie, tak? A coś więcej, skąd w ogóle przyjechałeś, jak dawno przyjechałeś?
Tak, już.
Tak po, pokrótce.
E, ogólnie to ja pochodzę jakby z Ałtaju. Większość swojego życia ja spędziłam na Ałtaju, w Bijsku.
Aha. Powiedz mi tak geograficznie, Ałtaj to jest południe, tak?
O, mm, południowa...
To są okolice Bałka, yy, Bałkaju? Nie, widzisz, ja będę strzelał.
Nie, nie, nie Bajkalu.
Też miałem, też miałem trójkę z, z geografii, więc nie będę się mówił, że znam, bo nie znam.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. To jest bliżej Kazachstanu i Mongolii i
Aha.
I Chin, okej.
Chin. Tak, to jest tak połączenie.
Popiszę się znajomości. I Tuwy.
<laughs> No.
No. Dobra, okej, no nieważne.
No i właśnie tam spędziłam osiemnaście lat.
Mhm.
A jak dostałam się na studia do Nowosybirska i już każdemu tu ją mówię, już tutaj mówię w Polsce, że jestem z Nowosybirska.
Mhm. Aha.
Ale nie jestem stąd, bo jak ja zacznę mówić, jestem z Bijska, Altaj, obwód altajski, no to nikt nie zrozumie. To Nowosybirsk bardziej znany i bardziej znany,
Aha, gdzie to jest? Nowosybirsk, tak?
tak, tak. Tomsk też. No i właśnie wszystkim mówię, że jestem z Nowosybirska, bo ja tam skończyłam studia.
Mhm. Ty będąc y, mm, tutaj w Polsce, y, teraz na pewno postrzegasz y, inaczej Syberię. Widzisz ją z dystansu i na pewno jest coś, i o to chciałem zapytać, czegoś ci, czego ci brakuje, czego na przykład tu nie ma w Polsce.
Inaczej. E, ludzi moich, moich ludzi innych.
Ludzi? A to znaczy ludzi moich? Inna me- jest inna mentalność, gościnność?
E, gościnność, mentalność, otwartość. <laughs> Myślę, że Polska trochę idzie naprzód, na zachód.
Aha. Mhm.
No i nie wiem, jak ja pierwszy raz przyjechałam, to było inaczej, bo to studia, jakby czasy studenckie, może bardziej studenci, bardziej otwarci, a jak ja pracuję już z dorosłymi osobami, no widzę może trochę zamknięci, że jakby patrząc, ludzie patrzą na zachód.
Mhm. Mhm. A tam tak nie ma? Nie ma y, w Nowosybirsku nie ma takich?
Tak nie ma, nie ma, nie ma. Ludzie, tak, z, na przykład e, ja wracam do Nowosybirska, tam moje, dużo moich znajomych, mam gdzie tam się zatrzymać, a potem jadę do rodziców, do Bijska jeszcze.
Bo ty wracasz do Nowosybirska, tak? Czy wracasz tam, gdzie wcześniej... Y... Mhm. Mhm. I jest jednakowo, jest jedna, jednakowa mentalność, tak? Czy im bardziej na południe jest, są jakieś różnice?
Tak, tak. Chyba różnice. Ja jestem z Ałtaju <laughs> i jak ja przyjechałam jakby do bardziej większego miasta, no zawsze chyba i tak w Polsce wygląda.
Mhm.
Przyjechałam do Nowosybirska, Nowosybirsk mnie też bardzo zmienił, bo mieszkałam w małym miasteczku Bijsk.
Mhm.
No Altajczycy, jakby Altajcy, jakby Altajcy, tak.
Ałtajcy. Jak to fajnie brzmi.
<laughs> Trochę inni.
Ałtajcy.
Jakby tam mamy mieszaną taką ludność, bo Altajczycy mieszkają bardziej tam w górach, wyglądają inaczej.
Aha.
Bo ja na przykład miałam spotkanie też o Ałtaju, robię takie spotkanie w Warszawie o Syberii, ludzie przychodzą, się interesują, pytają.
Aha. Widziałem na y, Facebooku.
Tak, ciepło Syberii, ciepło Syberii, mamy taką grupę, też ludzie pytają, dlaczego ciepło Syberii.
Aha.
No i ja akurat mówię, że ludzie są otwarci, ciepli, mają gorące serce, chociaż tam jest zimno, ale mają gorące
Mhm.
Co znaczy gorące serce?
Gorące serce, no takie dobre, otwarte, gościnne, że szczere, szczerzy, szczerzy.
Mhm. Szczere na przykład, ludzie są szczerzy, że y, to, co myślą, to mówią, y, nie ma jak gdyby
Tak, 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 wszystko mówią, co chcą, tak, tak, u nas nie ma żadnych takich obgadywań.
szczerze, tak? Że
Ja tutaj jakby w korporacji pracując to widzę, widzę, że aj, u nas takiego nie ma.
aha, no to fajnie trafiłaś, no.
Nie ma, każdy mówi o sobie, co...
I takie prostsze życie jak gdyby jest, tak?
Tak, tak.
A ludzie żyją y, bliżej natury na przykład, bliżej przyrody, czy, czy jest, yy, a gdyby teraz odchodzą.
E, tak.
Ja domyślam się, że w ogóle jest bieda, tak? Że jest ciężko.
E, no, bardziej na Ałtaju, na Syberii jest ciężko, bo też nie wiem, jak na przykład pomóc na przykład moim rodzicom, że małe zarobki. W Polsce widzę, że tak samo, im mniejsze miasto, to tym gorsze warunki życiowe.
Mhm. Gorsze.
No ale ludzie są zadowoleni, co mają, z czego mają i no biednie, biednie, nie wiem, na przykład Ałtaj jest bardzo turystyczny, rozwinięty.
Mhm.
Dużo turystów i z Europy jedzie, już widzę, że dużo Polaków.
Mhm.
I nawet widziałam, pamiętam na dworcu centralnym tam w Bijsku, że nawet Hiszpanie e, byli, tak, musiałam im wytłumaczyć, gdzie <laughs> pójść im e, w tym Bijsku i wiesz, tam dużo pieniędzy jest z tego, z tej turystyki i ogólnie ja nie wiem, gdzie te pieniądze teraz są, jakby w, jak mama mi mówi, że w administracji nie ma pieniędzy i jest bieda, nie ma dróg i tak dalej.
Wow.
Trudno, jak ja przyjeżdżam do mamy.
Myślisz, że jest korupcja?
Myślę, że tak, jest.
Mhm.
No.
W ogóle jest taka moda na Syberię w Polsce. Ja mam bardzo dużo znajomych, którzy myślą o wyjeździe, wiesz, myślą o takich wyprawach, wiesz. To jest tak ogromny obszar, że w ogóle jest w czym wybierać.
Tak, teraz
E, A jak myślisz, skąd się bierze ta moda? Skąd, y, dlaczego ludzie chcą jechać? Dlatego, że jest egzotyczna?
e,
Dlatego, że jest nieodkryta?
nieodkryta i dzika. Chodzi o to, że moim zdaniem jest tak, że uważam, że Polacy już się znudzili e, Europą, tak, i trzeba, potrzebne jakieś takie bardziej dzikie, e, Ałtaj na przykład nazywają dziką rosyjską Szwajcarią.
Dzika. Europą. Mhm.
I no bo tam prawie nie ma ludzi, same zwierząt, zwierzątka, piękna przyroda, jeziorka błękitne, przepięknie.
Dlaczego? Dziką?
Ja na przykład co ro- tak, bardzo mi brakuje i staram się co roku jeździć na Ałtaj do swoich rodziców i Wyjeżdżać.
Brakuje ci tego?
Gorny Altaj to po rosyjsku się nazywa. Góry, jeziora Katuń, rzeka Katuń.
Mhm.
Błękitna rzeczka, no, którą w ogóle bez niej nie można żyć, bo ona jest po prostu, Altaj jest przepiękny. Ludzie teraz z Rosji wyjeżdżają tylko na Altaj, bo nie mają możliwości wyjazdu za granicę.
Aha.
Tak, tak, że jest problem ten.
Jest to ograniczone, tak?
Nieograniczony wyjazd, a chodzi o pieniądze.
Aha.
E, drogo, bardzo drogo, trzeba załatwić wizę, trzeba to, to, to i już.
Jest za drogo?
Po prostu trzeba <laughs> zbierać pieniądze przez cały rok, żeby wyjechać za granicę. Powiem tak, że ja kocham swoją Syberię, kocham Polskę i pozostałe jakby tereny.
To się nagrywa, to się nagrywa.
Ja nie jestem zainteresowana. <laughs>
Możesz powtórzyć, że kochasz Polskę, to wiesz zawsze w pracy.
Tak, nie, nie, właśnie ja cały czas, jak ja z ludźmi rozmawiam, to ja mówię, że angażowałam się w kulturę polską i jestem z Syberii, kocham Syberię, tereny syberyjskie, ludzie i ja otwarcie to mówię. <laughs>
I to się wszystko nagrało.
No i dobrze, ja się cieszę, że ktoś się dowie.
Tak. <laughs> A teraz można powiedzieć jeszcze po rosyjsku.
<laughs> Eee, <laughs> nie.
<laughs> Nie?
Dobra. Я люблю Польшу, я люблю Сибирь. И я готова бороться за э, отношения, хорошие отношения между Сибирью и Польшей, между вот именно этими территориями. <laughs> Chyba Северобайкальск bardziej takie niebezpieczne miejsce było, gdzie byliśmy. E, Hakusy, miejsce, to jest, są gorące źródła.
Mhm. Naprawdę są takie miejsca na Syberii?
E, tak, tak. I byliśmy tam w marcu, tam było chyba minus czterdzieści czy trzydzieści siedem <clears throat> maksymalnie. Ale pamiętam, było bardzo zimno, wiało ogólnie, domek był taki drewniany, stary i ja akurat spałam w tym rogu, gdzie wiało. I ja marzłam i wieczorami, bo strasznie wyłączali światło.
Mhm.
Trzeba było iść
A to po co tam pojechaliście?
na te źródła gorące. <laughs>
Aha. Zimą, mm, znaczy no zimą, to wiosna właściwie, tak już?
Na goro... Nie. <laughs> Wiosna na Bajkale jakby, to jest Bajkal, Siewerobajkalsk, ale wio- Bajkal się topi dopiero w czerwcu.
Aha.
<laughs> Tak, prawie jakby na początku czerwca już się pękają te, ten lód pęka, No ogólnie w marcu jeszcze można w, na początku kwietnia do połowy kwietnia chodzić po Bajkale pieszo.
Tak? Chodziłaś?
Tak, oczywiście, ale pękało, już pękało, lód już pękał, strasznie trzeba było uciekać na, na brzeg.
Jakie wrażenie?
<laughs> Strasznie było. A wieczorami właśnie...
Znaczy rozumiem, że szybko uciekaliście z jednego końca na drugi bierze, na drugi koniec biegiem, tak i zdążyliście?
Tak. <laughs> Nie. Tam dziesięć kilometrów.
No, to akurat biegiem to tylko pięć.
<laughs> No można na przykład e, tymi na, e, nar, na nartach.
Aha.
Normalnie, ale trzeba też uważać, bo tam są różne torosy. Można gdzieś spaść. Tam, no, Bajkal jest przepiękny. Ale ja ostatnio bardziej propo, proponuję jechać na Ałtaj, bo bardziej czysty niż Bajkal.
Mhm.
Bajkal teraz ostatnio ekolo- ma ekologiczny problem taki, bo dużo turystów i dużo Chińczyków.
No właśnie chciałem zapytać o Chińczyków, wiesz, bo widziałem ich dużo w, w Krasnojarsku.
No. W Irkucku ich po prostu, Irkuck taki po prostu chiński <laughs> się zrobił, tak.
Tak?
Idziesz prawie, nie, widzisz albo Burata, albo Cygana, albo Chińczyka, a rosyjskiej, słowiańskiej twarzy <laughs> prawie nie widzisz. Na przykład mamy stare jakieś tradycje rzucanie walonką e, siódmego, od szóstego do siódmego stycznia narzeczonego na przykład, nie wiem.
Przepraszam, ale to...
Wie, tak, tak, rzucasz walonką, wiesz jak to wygląda walonka.
Wiem.
Walenki po rosyjsku.
Wiem, wiem, takie ocieplane buty, no.
Wyrzucasz przed do tyłu i gdzie zakręci ten walonek, <laughs> w tej stronie trzeba szukać.
No.